No siemandero, mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny film, słuchajcie, na moim kanale z budowania baz. Tym razem jesteśmy na wersji dwa zero, eksperymentalnej. No i co, chciałem zobaczyć, słuchajcie, jak to wygląda. <laughs> Doszły mnie słuchy, że Żałudyl już, słuchajcie, wymyślił bazę A F K, także jak ktoś lubi mieć taką bazę, to sobie <laughs> możecie, sprawdźcie sobie u niego na kanale. E, ja raczej nie do końca lubię A F K, ja lubię troszkę postrzelać, więc zobaczymy, czy działa nasza stara baza poczciwa, czyli po prostu ścieżeczka. Bierzemy się za robotę, bo to nie ma co. dwa zero już jest. Dajcie znać, jak wasze tutaj um, wrażenia z tej dwa zero wersji. No bo wiadomo, to jest wszystko dla mnie bardzo ciekawe. Tak, ścieżka dlaczego? Dlatego, że ja, słuchajcie, lubię sobie tak, snajperka, no może być taka, e, i daj mi długą, siedem sześć dwa. Dobra, wystarczy. Dobrze, i teraz tak, słuchajcie, budujemy sobie bazę i z-, wytestujemy, jak to po prostu działa. Ja zazwyczaj robię, zaczynam od tego, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Ok, i tyle potrzebujemy, ale ja zawsze robię o jeden więcej. O, koleżanka nas tutaj przyszła odwiedzić. Już nie ma problemu. Nie będzie nam przeszkadzała. Swoją drogą to ustawię, słuchajcie, klatki na sekundę. E, tak, dzięki, słuchajcie, Kenneth znowu sobie zmieniłem. E, mam teraz maksymalnie ilość klatek sześćdziesiąt, bo to wiecie, przy nagrywkach, przy moich tutaj wywodach to lepiej będzie. No i dobra, stąd już robimy jakąś tam wa-, bazę. I teraz tutaj, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To musi być tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja zazwyczaj robię coś takiego. Wiadomo, że jeżeli gram z kolegami, mm, gram, wiecie, z jakąś tam większą ekipą, no to jest trochę inaczej. E, natomiast, e, jeżeli gram samemu, to raczej robię coś takiego. Dobra, i teraz tak. Beton, e, bruk. Tak, dajcie chwilę, ja sobie to tylko tutaj szybko zmontuję. Nie ma problemu.
A few moments later.
No i dobra, resztę zrobimy sobie tak. I teraz tak, tu mamy trzynaście, ale tutaj zrobimy sobie mniej, nie? Ja zazwyczaj, słuchajcie, te pierwsze trzy klocki, bo pewnie się zastanawiacie. Wiecie, ja tą bazę robię jeszcze raz, bo tutaj dużo nowych graczy też jest, nie? Żeby wiedzieli, o co chodzi. E, czyli ja sobie robię tak, tutaj taką budkę pięć na pięć i zaraz wam powiem, dlaczego te trzynaście czy tam czternaście bloków odstępu. To jest mega ważna sprawa. E, dobra, teraz tak, jeszcze trzeci blok wypełniony do końca, a reszta może być już normalnie, nie? No i oczywiście pokazuję wam na Creative, bo inaczej to by to wideo trwało tutaj, nie wiem, pierdyliard lat, nie? Także dla tych, którzy się zastanawiają, dlaczego tak robię, to już wiecie.
I teraz, yy, teoretycznie, albo nawet praktycznie, powiem wam szczerze, chyba zrobimy jeszcze jedno. A, wa- ważna rzecz, yy, bo teraz tak, wejście do bazy będzie poprzez drabinę. Nie? Ale teraz słuchajcie, wy musicie być świadomi jednej rzeczy. Ten nowy zombie Frostclaw, i to kozacki mi powiedział, raz, dwa, trzy. Zazwyczaj drabinę mieliśmy na tym poziomie. Natomiast w tej chwili drabina musi być jedno więcej. Dlaczego? Dlatego, że jest Frostclaw. Na razie zrobię tak, żebym mógł wchodzić, ale w momencie, gdyby się pojawił ten y, mroźny pazur, to on niestety potrafi nam wskoczyć. Więc ja zrobię sobie cztery klocki jednak takie będą wypełnione, a wszystko ponad już będzie, e, już nie, już nie musimy wypełniać, żeby nie tracić bloków. Ale te pierwsze cztery klocki wypełniamy na maksa. I teraz tak, no tu już można powoli zacząć budować jakąś tam bazę, bo ona nie musi być taka wysoka, dlatego że, bo chodzi o, o to, że my, my musimy mieć czternaście bloków, mniej więcej trzynaście, dwanaście między ścieżką a tutaj. To nie będzie ścieżka, ścieżkę za chwilę będziemy budować, to jest tylko metrówka, żeby sobie wymierzyć. Przede wszystkim e, zmienimy czas na szóstą rano. Czy to jest nie za wysoko? To nie jest za wysoko, dobra. Jeszcze jedno do góry zrobimy sobie, żeby nie było klaustrofobii w tej bazie. To jest raczej baza tylko i wyłącznie na hordy. Oczywiście można ją też zrobić, żeby ona była, wiecie, i do życia, i do tego, ale ja jestem zwolennikiem, mimo wszystko, robienia baz na takiej zasadzie, żeby po prostu mieć w razie czego, wiecie, gdzie indziej bazę do życia, a gdzie indziej bazę do żucia, jak ja to mówię. I co możecie zrobić, e, na przykład, to możecie sobie tutaj wrzucić wtedy ten parkour na jedynkę. Wam pokażę, o co chodzi. I w tym momencie, jak zejdę w dół i zabiorę to, ok, parkura musicie mieć na dwójce. Musicie mieć parkura na dwójce, żeby to robić. A żeby parkura na dwójce, to poziom cztery musicie mieć tutaj tego y, hartu. Czy tam zwinności, przepraszam. I dopiero tu możemy zrobić parkour. Z kolei do tej bazy bardzo fajny build jest tutaj, nie? E, otwieracie sobie tutaj strzelec wyborowy i e, infiltrator. Czy penetrator, przepraszam. Infiltrator robi jeszcze co innego, mija niebezpieczeństw. E, także o, w ten sposób możecie sobie zrobić i percepcję jak macie na trójce, to możecie wtedy sobie już kolejne punkty pojechać w karabiniera i tak dalej, bo to pomaga, jeśli chodzi o te rzeczy. Dobra, teraz tak, drzwi, no wiadomo, żeby coś tam było. No fajno, jakiś kawałek dachu. A i teraz jeszcze jedna rzecz, którą ja zawsze robię. Zostawimy sobie tutaj y, wolne miejsce. Ja zazwyczaj robię sobie jeszcze wejście na dach.
W ten sposób. Z reguły robię to po to, że gdyby coś poszło naprawdę mega nie tak, to możecie, macie jeszcze ostatnią linię obrony, możecie gdzieś tutaj uciec, nie? Kolce też polecam wystawić na przykład na samym środku tutaj te kolce i to będzie bardzo fajne. I teraz tak, właz. Możecie sobie zrobić drewniany właz, czy tam jakiś i też będziecie fajnie żyli. Au. No, wiadomo, trzeba uważać. Luneta. Ja zazwyczaj biorę sobie dwójkę, ale czwórka też jest fajna, jak na dalszy dystans. No i on już ma do widzenia, nie? On już został zdjęty z Matrixa. Wątpię, że on się po tym podniesie, nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Jest to bardzo mocna i fajna broń. W ten sposób strzałką do siebie, żeby można było w ten sposób tutaj wejść. Tu jest ważne, żeby tu gdzie stoicie na jeszcze jedne kolce, kolce. Zaraz wam pokażę, dlaczego tak jest. Te kolce muszą być właśnie w tym miejscu, ponieważ... Znaczy, nie musicie, nie? Ale my tutaj będziemy stali i w nich strzelali, nie? No i teraz idziemy na razie na dół. Teraz na razie idziemy na dół. Można stąd, myślę, albo nawet stąd. O kurde, nie poszło, nie pykło. Co tu się dzieje, no? Stąd sobie zrobimy. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt małe. Być może, że jest to zbyt niskie. Ja zazwyczaj robię większe te... Z, z reguły robię wyższe. Nie wiem, dlaczego takie niskie zrobiłem. No ale dobra, test musi być, tak? Teraz tak, ważna rzecz. Tu robimy sobie taki blok. Klin końcówka. Zaawansowane. Ok. I teraz tak, jeżeli jesteśmy w pojedynkę, to ten jeden klocek jak najbardziej wystarczy. A dlaczego takie kraty? Bardzo prosta sprawa, zaraz wam powiem. Ponieważ te kraty, możecie na nie wchodzić, zombie z drugiej strony na nie nie wejdą. To jest w ogóle, to nie są kraty, to jest... Ten blok ogólnie to jest w ogóle ciekawy blok, bo to jest blok, który się nazywa... O, zobacz, tutaj sobie robisz takie coś jeszcze i robisz sobie na przykład... Tu nawet możecie mieć otwarte, nie? To, no, to może być nawet otwarte. Mega ważna sprawa. Idziemy dalej. Ja wszystko, zaraz wszystko się zacznie klarować, bo w tej chwili to jeszcze tak wiecie. Pyk. Co nie? I teraz tak, stąd oni mają tą ścieżkę, którą, no zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, stąd już powoli możemy zacząć budować nasze schody. Nic wyszukanego, zwykłe, najzwyklejsze, zwykłe schody. Coś w ten deseń. Teraz robicie sobie jedne takie, jedne takie. I generalnie jesteście gotowi do przyjęcia gości, aczkolwiek tu jeszcze potrzeba nam pół bloku takiego, zaawansowane. I teraz tak.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dodatkowo, żeby spowodować, żeby te zombie... A zaraz wam pokażę, na czym to polega. O, robimy sobie takiego klina. Zobacz, one tu biegną, bo one, bo one ten blok dolny traktują jako pff, po prostu normalny blok. One myślą, że one mogą potem przejść do mnie tam i mnie tam rozwalać. My mamy tutaj małą dziurkę, żeby do nich strzelać. Dokładnie w ten sposób. Co można jeszcze zrobić, jak można, ale to za chwilę będziemy się bawili. Najpierw zobaczymy, czy to działa i później się pobawimy z tą nową mechaniką, yy, yy, gdzie one kucają. Ja sobie pozwolę dorobić jeszcze więcej kolcy. Zrób mi na przykład, nie wiem, sześćdziesiąt kolców. Cho- o co chodzi? Chodzi o to, żeby one tu nie nawalały, nie? Że jak one będą spadać, to one nie będą tu nawalać nam. No wydaje mi się, że to powinno być ok. Dobrze, teraz już możecie wska- wskakiwać w ten sposób. Partnerem mojego kanału jest firma hostingowa PingPerfect, która zapewnia nam serwer dla widzów. To sprawdzony i stabilny hosting gier z intuicyjnym panelem zarządzania oraz świetną wydajnością. Jeśli chcesz postawić własny serwer do seven Days to Die, Ark, Minecraft czy wielu innych gier, skorzystaj z linku w opisie i wpisz kod BORSUK, żeby zgarnąć dziesięć procent zniżki na cały czas trwania usługi. Dzięki za wsparcie i do zobaczenia na serwerze. No i co? I generalnie mamy bazę, nie? Generalnie mamy już bazę wykonaną. I sobie tutaj kucamy i bang, bang, bang. E, można zrobić jeszcze ściany po bokach tej ścieżki i na przykład dać jakieś pułapki typu, e, przepraszam, typu e, właśnie te prądowe, tak? Żeby na przykład spowolnić zombie, ale właśnie do spowolnienia z, pobawimy się troszeczkę jeszcze, zrobimy, spróbujemy zrobić coś, żeby te zombie po prostu mm, skłonić do kucania. Na razie zrobimy tak, jak jest. Ja se zrobię, słuchajcie, hordę i zobaczymy, jak będziemy żyć. Dzień na przykład siódmy, godzina taka. Fajno. Czekamy, sprawdzimy. A, jeszcze chwila, pauza. Jeszcze zrób mi tutaj. I jeszcze zrobimy jedną rzecz, bardzo ważną. E, lampa naftowa. Lampa, czyli lampy naftowe. Naftowe, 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 naftowy. Czy to jest lampa, która działa na ścianie? Tak, to jest lampa, która działa. E, zróbmy, żeby lepiej było ich widać. To ja tutaj jeszcze takie dwie lampy zrobię. One to rozwalą na pewno, bo one zazwyczaj tak robią, ale no wiadomo, tak, chcemy troszeczkę rozświetlić, żeby było nam wygodniej na hordzie oglądać. Czy ja mam lampkę? Tak, ja mam lampkę na hełm też. Dobra, okej, słuchajcie. Jesteśmy gotowi do przyjęcia gości pierwszych, więc czas przerzucam z powrotem na godzinę hordy. Przez to raczej też nie powinno przelecieć, ale może się zdarzyć, że przez to przeleci ten zombie speed, nie? Ten jego, tego gliniarza. Ale jeżeli tak, to możecie całkowicie to zagrodzić. Wydaje mi się, że powinno być ok. Albo zawsze możecie robić uniki na lewo, prawo, nie? No. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, ja jestem ciekawy. To jest po prostu najprostsza baza, którą możecie ogarnąć. Generalnie chodzi o to, że zombie nie nawala. A widzisz, nawala.
Czyli jednak nawala. A jest trzynaście bloków? Może nie jest. Niedobrze. Okej, one nawalają. Dobra, dziękuję wam, kochani, za tutaj testy. Yy, oni nawalają, czyli tak, poczekaj, ja to wszystko wymierzę jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden. E, chwileczkę.
A few moments later.
Dobrze, już jestem, słuchajcie, kurier był <laughs> u mnie z paczkami. Dobrze, <clears throat> dobrze, yy, co my mieliśmy zrobić? Aha, tutaj te zombie, no nam napsuły bazę i generalnie tak, mieliśmy sprawdzić, ile ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na... Dobrze, zróbmy troszkę dłuższą. Ej, Holender, poczekaj chwilę, bo mi tutaj... Dobra, fajno. Jestem przygotowany na każdą okazję, jak widzicie. Raz, dwa, trzy, załóżmy... Dobra, raz, dwa, trzy, wystarczy. Okej. Czy to może tak być? Teoretycznie tak. W sumie nie robiłem tak nigdy, ale możemy to zrobić jeszcze inaczej. Ehm, Okej. Teraz ścieżka jest dłuższa, więc myślę, że nie powinny nawalać. Generalnie o co chodzi z tymi blokami jest tak daleko? Chodzi o, żeby zombie nie nawalały, wiecie? W bazę. Bo one wtedy zatracają... One wtedy nie uderzają w bazę, jak spadną w dół, wiecie? I to o to w tym wszystkim chodzi tak naprawdę. Jeżeli to by się udało uzyskać, to to byłoby nawet niezłe. Zawsze tak się udawało, no ale oczywiście idzie ekipa. Dziwne. Ktoś to nawala. Okej, czyli coś im się zmieniło i zaczęli nawalać. Możliwe, że baza jest za nisko. Możliwe, że baza jest za nisko. Dobrze, nie ma problemu, nie było tematu. Robimy szybki test. Zaraz do was wrócę. No dobrze, kochani, wobec tego e, mamy w tej chwili dużo wyższą bazę. Pokażę wam. W tej chwili, jak widzicie, jest dużo wyższa baza. Baza jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Na pięć bloków do góry. Możliwe, że to było problemem, że ona była zbyt nisko i zombie to po prostu wychwytywały. Nie wiem tego, ale słuchajcie, trzeba sprawdzić, trzeba obadać, czy wszystko jest dobrze. Dobrze, wszystko mamy, cyk. Przesuwamy do hordy, no i czekamy na gości. No dobra. Idą idealnie.
Trochę widzę, że nawalają, to jest ciekawe. Nie wiem teraz, czy się ta mechanika zmieniła u nich. Generalnie nie ma jakichś większych problemów z tym i baza nadal jest ok. Zawsze co możemy zrobić... Gdzie są moje kolce? sześćdziesiąt kolcy. To ja wam coś pokażę, bo my możemy zrobić, moi drodzy. Ja, my możemy zrobić coś takiego. I jest, nie ma problemu, nie? Wiesz co chodzi. I oni już za bardzo nic nie zrobią tutaj, nie? O, siema. Nie ma, nie ma, nie ma w ogóle problemu. Tak, wiem, nie podoba wam się to zombiaki, ale no niestety mordeczki, no nie dam rady inaczej. Co nie? Możemy sobie zrobić coś takiego, możemy sobie zrobić na przykład i one już w tym momencie za bardzo nie będą wchodziły tutaj, nie będą robiły wam... Przepraszam, musisz się przesunąć, koleżanko. Co nie? I tutaj możecie sobie na tej zasadzie postawić te kolce. I wydaje mi się, że nie powinno być to jakimś większym... Da jeszcze sześćdziesiąt. Tych kolcy, no niestety trzeba byłoby mieć troszkę więcej przy takim tutaj e, nałożeniu, że tak powiem, sytuacyjnym, ale... Au, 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 kolce. E, no, ale moi drodzy, można naprawdę żyć, nie? No dobra. E, I teraz pytanie tylko, czy... No i teraz puszczamy kolegów. Zapraszam. Już nie ma problemu. Oczywiście tracicie expa, jak one się na kolcach rozwalą, tak? To jest strata expa, ale przynajmniej wiecie, że spowolnicie nawalanie w bazę. I generalnie sobie tutaj stoicie i tylko czekacie na zombie i kapiszony rozwalacie za jednym razem. Bardzo fajna oszczędność amunicji, w coś takiego polecieć i tak sobie to zrobić. Moim zdaniem nadal jest... Co to za jakaś łuna była? <laughs> To chyba przez ten D L S S. Patrzcie, widzicie? No ale klatek na sekundę mamy, słuchajcie, jest horda i mam klatek sześćdziesiąt. Tak więc z tego co widzę działa to w miarę ok. Teraz tylko jedynie chciałbym... Dobra, no to wiemy już, że działa. Przenieśmy tak i zróbmy kill all. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj co mi tutaj... O kurczę, dary z mopsu dali. Dobra, fajno. I teraz słuchajcie, co mi zależy teraz na tym, to jest coś takiego. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, żebyśmy coś takiego zrobili. My musimy teraz zrobić coś, jakiś taki blok, który by spowodował, nie będzie to wyglądało mega estetycznie w tym momencie, no ale szczerze powiedziawszy, dla samego sprawdzenia, jakby to miało wyglądać, to można i nawet tak, nie? I teraz.
Ja nie wiem, na ile to będzie, wiecie, jakby dobre, nie? Nie wiem, czy to, co robię w tej chwili, ma sens, ale... Dobra, już mamy tutaj żółte. Jak już się żółte pojawia, to już nie jest dobrze. Ale okej, słuchajcie, to wygląda trochę z dupy, no ale dla sprawdzenia, czy to w ogóle by zadziałało, chodzi o to, żeby je namówić, te zombie, żeby one tu zaczęły się przeciskać teraz. I one tu by się przeciskały i zwalniają tempo. I teraz chodzi tutaj o to z tym, co zrobiłem na górze, żeby się nie klamotały, żeby nie wchodziły na górę. No nic, idziemy do bazy, idziemy zobaczyć, jakby to potencjalnie mogło zadziałać. Dobra, daj mi znowuż hordę. Fajnie, że teraz można hordy przywoływać sobie non-stop, nie? Że nie ma jakby z tym problemu większego. Widzisz? I one tu sobie będą szły i my możemy wtedy bardzo ładnie im te kapiszony ściągać. Ja nie wiem, na ile to zadziała, no ale dobra, zobaczmy. Wiem, że Nexu coś kombinował, też się bawił. Tak! Tu jest trochę gorzej, ale nie jest najgorzej, bo one te zombie zostają. Widzisz, jak ich się za dużo tutaj weźmie. No ale wygląda to fajnie i spowalniacie hordę dzięki temu. Daję wam tylko taki po prostu zarys, pomysł, co by można było, nie? Bo ta mechanika, że one teraz tak robią, jest świetna. To możemy użyć przeciwko nim. Zobacz. Praktycznie każda głowa wchodzi. Niestety nawalają, nawalają w bazę i tego nie rozumiem. A i trzeba byłoby potencjalnie yy, tego. Ja wyjdę na chwilę z ciała, pokażę wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało, jakby to było. Nie wiem, dlaczego one tutaj przychodzą. No chodźcie zombie, no nie wiem. Bo one w ogóle lubią tak przy ścianie iść. Ja nie wiem dlaczego. One strasznie lubią. To jest strasznie głupie w ogóle. Dlaczego wy nie idziecie do ścieżki? Straszne głupki z tych zombie, no ale cóż. Także generalnie ścieżka działa, ale oni coś im zmienili w tym algorytmie, że one niestety... No widzę, że nie dobiegną te zombie. Muszę im pomóc chyba, bo, bo będziemy mieli problem. Zniweluję te kolce, bo przecież oni są nienormalni. Zamiast obejść dookoła, to oni biegną przy samej ścianie, jak te debile. Zombie to debile, wiecie, o co chodzi. No i co? Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I on sobie wtedy pyk i cyk. Ta łuna mi się strasznie nie podoba. To wygląda obrzydliwie. Zobaczcie, jak to wygląda teraz, te zombie. Z tą łuną. Nie wygląda to fajnie. Ja wiem, że to jest wszystko zrobione na rzecz algorytmu, żeby to tutaj te F P S-y lepiej działały i w ogóle, ale szczerze, wygląda to słabo z tym, z tym poświatą taką.
Bardzo dziwnie to wygląda w tej chwili. No i słuchajcie, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej w tej chwili się prezentuje. Uważam, że no baza jakoś tam działa, tak? Baza jakoś tam działa. Jeszcze możemy sobie sprawdzić, jakie tam mamy realne zniszczenia. No mówię, no jeżeli macie troszeczkę mocniejszy materiał, to też żyjecie inaczej, nie? No i teraz tutaj te się wkurzyły, tak? I nawalają w bazę. No ale większość jakby sobie idzie, także e, uważam, że całkiem, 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 całkiem przyjemnie. No i dobrze, kochani, słuchajcie, dziękuję bardzo serdecznie za sprawdzenie tego filmu. E, tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pomysły związane z bazą, e, piszcie w komentarzach, podsyłajcie pomysły. E, jeżeli chcecie, nie wiem, nakręcić coś razem, żeby, żebyście pokazali na przykład wasz jakiś tam pomysł na bazę, to też dajcie znać. Musimy też rozkminić pomysł, e, co zrobić, e, wiecie, z tymi e, nowymi zombie, co rzucają kamieniami. Ale to już chyba w innym filmie. Po prostu tutaj chciałem zobaczyć tak na szybko, czy ta nasza, słuchajcie, ścieżeczka, którą zawsze budowałem, bazę taką na singlu, czy to w ogóle będzie miało sens i czy to dalej działa. Działa, ale no muszę jeszcze roz, rozkminić, dlaczego one nawalają w bazę i co zrobić, żeby jakby te zombie nie nawalały w tą bazę. No i co wam powiem? Wyjdzie y, wersja stabilna, to będziemy walczyć dalej i będziemy próbowali znaleźć jakieś luki w algorytmie zombie. Tyle na ten temat, dziękuję. Zapraszam też do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwonkiem. Zalajkujcie ten film, żeby się troszeczkę rozniósł lepiej. Y, napiszcie koniecznie w komentarzu, co myślicie i tak dalej. Oczywiście zapraszam też na Twitch, gdzie streamuję trzy razy w tygodniu, we wtorki, piątki i niedzielę od godziny siedemnastej. I dziękuję serdecznie jeszcze raz za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmach.
Ja, kurde blaszka, dzwonię do Staszka, odbiera Pietras, siema ziom, będzie robiona flaszka.
Cześć!
Gęste dary mopsów w plecaku chowamy, niczym się nie zamartwiamy, bo wiem, że razem wszystko ogarniem. Na YouTube subskrybuj, na Twitchu obserwuj, bo inaczej Arlena usmaży ci jajka. Zombiaki za rogiem patrzą z ukradka. Noc zapowiada się dobrze, jak na Ibizie bania. Stachu w skarpetach, Pietras w tenisówkach. Biegniemy przez las niczym Fred Flintstone na paluszkach. Zombie w naszym mieście głodnie patrzą na nas, a ja wciąż sprawdzam, czy już subskrybujesz mój kanał. Na YouTube subskrybuj, na Twitchu obserwuj, bo inaczej Arlena usmaży ci jajka. Zombiaki za rogiem patrzą z ukradka. Noc zapowiada się dobrze, jak na Ibizie bania. Yeah, yeah.